Byłaś piękna, lecz szkoda, że tak krótko. Jak widzę dzisiaj zdjęcia, to mi nawet nie jest smutno. Gubiły jak bermudzki trójkąt jeszcze parę lat temu, dzisiaj wyjebane trudno. Jak skaleczysz, że to robisz biznes? Jak skaleczy ktoś to robi dwie. Nic tu nie jest oczywiste, a co jak podałem żytwę, wtedy wina dalej będzie jej.
Czy widziałaś, kiedy zachód krwawi, a wschód słońca trwa? Dobrze, że ktoś z nas to w końcu zabił, ile można spać? Bo jak stawiasz wszystko na jednej szali, to może spać. Rzadko kiedy przy tym nie rozwali czegoś obok was. Nie, wtedy płomień gaśnie, tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie wstyd prosić o szansę. Nie było mi wstyd, a teraz wstyd dwa razy bardziej. Przyznam, że pomogło mi się zryć to, lecz nieważne. Nie mam czasu, żeby tracić czas. Lecę, gdy po machu leci mago. Tele dzwoni, dzwoni, lecz głuchy sygnał tylko leci po nim i wtedy
Odwiedzam najebany most, rozpalam gibona, by nie walić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. iPhone cały czas wydzwania mi, idę kupić fajki na BP. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. Jak skaleczy, że to robisz biznes? Jak skaleczy, ktoś to robi dwie. Yeah, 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 yeah.
przejarałem tyle hajsu, że się kurwa boję liczyć. Żoło nie płaci podatków, ale daje błogiej ciszy. Coś dobija mnie i w opór, ale chyba zrozumiałem, przez co byłem trochę w szoku, skoro jest to dorastanie.
Najwięcej powrotów to nie pamiętam tych z nad Wisły. Nocny nigdy nie stał w korku, chociaż pełen jakby szczyt był. Ziom zasypia na szybie, ja to w sumie bym zjadł coś. Nie myśli się o wstydzie, jak myśli się o gastro.
Pięć ukróżonych zębów mam po jednej z podróży. Nie dałem sobie wybić, choć chuj wie, czy nie zasłużył. Czułem się nieśmiertelny, tak gdzieś na 40%. Każdy popełnia błędy, ale Igor ile może zgadnę. W moim życiu typie brak ściem, choć nie jeden stawiał znicze na łbie. Nie mów do mnie jak jest, chcesz mi dać opinię, a weź i tak spłynie i tak zrobię jak chcę. Ja mówiłem nigdy więcej, a czas mi przyniósł plaster. Zagoiło się nieźle, skoro goiło z otwartej. Zasypiam pół do pierwszej, zasypiam pół do czwartej. Albo znów kurwa nie śpię, przez co jeszcze nim zasnę.
Odwiedzam najebany most, rozpalam gibona, by nie walić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. iPhone cały czas wydzwania mi, idę kupić fajki na BP. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. Zaglądam na Messenger, wiadomości tyle pisać nie chce się. Ja znów padam na gębę, boję się pomyśleć, co jest mailem, yeah. Wystarczy mi dzień laby, już pizdę mam nieodebrany. Ty daj mi złapać oddech, ty daj mi złapać oddech. Odwiedzam najebany most, rozpalam gibona, by nie walić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw. iPhone cały czas wydzwania mi, idę kupić fajki na BP. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę staw.